Kontynuujemy naszą lekturę książki Jana Stachniuka Wspakultura, rozdział dziewiąty, Braminizm. Pierwszy podrozdział. Geneza hinduizmu. Oprócz buddyzmu rozprzestrzenił się w Indiach jeszcze jeden system wspakultury totalnej, który formalnie wywodzi się z braminizmu, ale nazywa się współcześnie hinduizmem. Hinduizm jest systemem światopoglądowo-religijnym obejmującym setki milionów istnień w Indiach. Zdaniem wielu badaczy nie da się on wyraźnie sklasyfikować z powodu wielości pojęć, idei, zmienności treści i form zewnętrznych w różnych zakresach. Istotnie, jeśli chodzi o formy zewnętrzne, hinduizm jest mocno różnolity. Przyczyna tego tkwi w dwoistości jego ewolucji historycznej. Z jednej strony hinduizm jest ostatnim ogniwem rozwoju wielkiej tradycji naturalizmu rozpoczynającej się od Wed. Najpierw więc istniał wedyzm, z kolei przeistoczył się on w braminizm, a następnie przy zachowaniu ciągłości wielu form, pojęć, zewnętrznych kultów ustalił się jako hinduizm. Drugi tor ewolucji, o wiele bardziej istotny, ale za to mniej postrzegalny od zewnątrz, polegał na stopniowej wymianie treści naturalistycznych na pierwiastki wspakultury. Zaszedł tu decydujący przełom, który do gruntu odmienił istotę rzeczy. Przełom ten nie odbył się jako świadoma rewolucja światopoglądowa, tak jak to było z buddyzmem, lecz przebiegał zupełnie niepostrzeżenie. Dzięki temu otrzymujemy pozorną dwoistość hinduizmu, którego tradycje formalne sięgają Wed, a w rzeczywistości jest to typowy system wspakultury totalnej, poza nazwą i ornamentacją, nic z nimi nie mający wspólnego. Hinduizm więc da się określić jako szata wedyjska, pod którą ukrywa się wspakultura totalna, usiłująca maskować swą istotę. Piękna forma tradycjonalizmu wedyjskiego kryje pod sobą odrażające treści zdegenerowanego człowieczeństwa. Pod obcą flagą skupiały się wszystkie choroby wspakultury. Dzięki temu braminizm hinduizm stał się gąbką wsysającą produkty rozpadu epoki. Obecnie do hinduizmu przyznaje się około dwieście pięćdziesiąt milionów osób żyjących przeważnie na Półwyspie Indyjskim i Malajach. Jego początki sięgają do drugiego wieku przed naszą erą. Religiologowie wywodzą go z wedyzmu równie niesłusznie jak chrześcijaństwo z antycznych Greków, teza profesora Zielińskiego. Między religią wedycką, naturalistyczną i panteistyczną, a hinduizmem przeżywały Indie dżainizm i buddyzm, z których oba ogarnęły cały kraj, dzięki czemu nawrót do naturalizmu już nie był możliwy.
Mogłoby to mieć miejsce tylko wówczas, o ile by dżainizm i buddyzm ze swym nihilistycznym ujęciem bytu ustąpiły na rzecz religii przypominającej europejski protestantyzm, ujmujący Boga jako zasadę czynną świata, a człowieka jednoczącego się z bóstwem przez wytężoną aktywność. Lecz fakt, że zwyrodnienie naturalizmu wedyckiego przeszło w tak skrajny nihilizm jak dżainizm i buddyzm Hinajana, nie wróżył nic dobrego dla Indii. Do tego jeszcze dochodzi powstała już w wieku ósmym przed naszą erą filozoficzna szkoła Samkhya, wobec nihilizmu której pesymizm cyników, sceptycyzm i epikuryzm grecko-rzymski wydaje się być prawie optymizmem. Owe treści wspakulturowe składają swoje kukułcze jaja w gnieździe wedyjskim. O buddyzmie już mówiliśmy. Należy jeszcze wymienić dżainizm, którego wkład do hinduizmu jest nader poważny. Dżainizm stoi na pograniczu skrajnego nihilizmu, będąc bardzo zbliżony do buddyzmu Hinajana. Jego spirytualizm jest ułomny o tyle, że brak mu ogniska jedności, to jest centralnej postaci niebiańskiego pośrednika. Znane mu jest jednak pojęcie duszy. W tym ujęciu preegzystująca dusza poczyna działać i dzięki temu łączy się z subtelną, zmysłami niedostrzegalną materią zwaną karmą. Taka dusza może się znaleźć w świecie bogów, demonów, zwierząt i ludzi, wędrując kolejno z jednego do drugiego świata. Musi ona łączyć się z karmą, gdyż bez niej nie mogłaby działać, a karma bez duszy pozostałaby w stanie wiecznego bezruchu. Lecz dusza z natury swej czysta i doskonała przez połączenie się z karmą ulega zabrudzeniu. Aby do tego nie dopuścić, aby przerwać koło odrodzeń, należy zniszczyć karmę. Jeżeli to się uda, dusza powraca na szczyt świata i żyje świadoma siebie na granicy między światem a nieświatem. Środki, przez które dżainizm zmierza do zniszczenia karmy, należą do zakresu nihilizmu. Zasadniczą troską wyznawców dżainizmu jest wyjście z koła narodzin, to jest wieczystego wrotu biowegetacji, wyjście typowo bezdziejowe, polegające na pogardzie i negacji rzeczywistości i stłumieniu sił. Wyznawców dżainizmu jest dziś niewiele, lecz elementy tej religii przeniknęły bardzo silnie do hinduizmu i buddyzmu. Można powiedzieć, że z neohinduizmem i Gandhim przeżywa ona swój renesans. Naturalizm wedycki nie znał zasadniczych elementów spirytualizmu jak tamten świat, Bóg osobowy, transcendentny, dusza i tym podobne. Czcił on siły przyrody, które obdarzał przymiotami ludzkimi. Mądrzy bramini szli już dalej niż naturalizm Ariów i rozwijali pojęcie Boga immanentnego jako zasady wszechrzeczy.
Panteistyczny ten kierunek był naturalnym etapem na drodze rozwoju naturalizmu ku religii tworzycielskiej. Pochód rewolucji buddyjskiej obala naturalizm w całych Indiach. Przeciwstawiając się naporowi kościoła buddyjskiego, kasta kapłańska braminów usiłuje dostosować się do warunków walki. Nie mogąc obronić treści naturalizmu, ratuje siebie. Przyjmuje więc wierzenia i ideały napierającej choroby wspakulturowej. W ten sposób uchowały się zewnętrzne akcesoria kultu bramińskiego, tradycyjne kapłaństwo, ale wewnętrzna istota wedyzmu została gruntownie unicestwiona. Buddyzm zwyciężył jako wspakultura, przegrał jako kościół. Obrazowo mówiąc, braminizm stał się fasadą buddyzmu, jego zewnętrzną formą. Dzięki temu braminizm odzyskuje z powrotem przejściowo stracone Indie. Buddyzm jako kościół zostaje wyparty i przenosi swoje centrum do Chin. Hinduizm więc jest dziwaczną syntezą starych form kultu, których tradycja sięga Wed, ze zdecydowanymi treściami wspakultury. Coś podobnego działo się na małą skalę w okresie tępienia naturalizmu słowiańskiego w Europie, kiedy to pobożni mnichowi chrześcijańscy, nie mogąc przełamać oporu, postanowili ochrzcić Swantewita, głównego boga Słowian. Tak więc srogi, wojowniczy Swantewit stał się świętym Witem, błogosławionym patronem epileptyków. Coś podobnego stanowi istotę religii hinduizmu. Zatrzymuje ona kapłańską kastę braminów, którzy jednak ulegają duchowym przeobrażeniom zaszłym w grupie w sensie wspakulturowym. Z artystów, uczonych i filozofów stają się typowymi kapłanami totalnej choroby, a więc pośrednikami do tamtego świata i specjalistami od magii zbawiającej. Hinduizm zatrzymał również kult bogów naturalizmu, lecz odwrócił zasadniczo jego treść. Jeden z tych bogów, Wisznu, przekształcił się w odczuciu grupy w odkupiciela ludzkości, który pojawia się na ziemi od czasu do czasu w postaci ludzkiej. Jednym z jego wcieleń, awatara, jest również Budda, co dowodzi, jak w gruncie rzeczy buddyzm nie różni się zasadniczo od hinduizmu. Podrozdział drugi. Światopogląd hinduizmu. Złudzenia co do istotnego charakteru hinduizmu, jak już o tym była mowa, powstawały na tle zachowania jego tradycji naturalistycznej. Treść wewnętrzna była na wskroś spakulturowa. Znajdujemy tu klasyczne zgrupowanie pierwiastków spakultury z nihilizmem na czele. Ciekawą jest rzeczą śledzenie procesu wydrążania pozytywnych treści naturalizmu i faszerowania pustych form chorobą Nowego Testamentu hinduizmu. Jak słusznie się stwierdza, cytat, religia wedyjska nie zna przeciwstawienia duszy i ciała. Gdy człowiek umiera, trwa po śmierci nie dusza wyzwolona materii, ale po prostu cały umarły, który notabene nadal nie przestaje należeć do rodziny i jako przodek jest przedmiotem kultu, ofiar i tak dalej.
Nawet wówczas, gdy do braminizmu rozpoczęła przenikać doktryna o wędrówce dusz, daleko jeszcze było do zejścia w labirynt wspakultury. Cytat. Przekonanie, że po śmierci na nowo obleczymy się w kształt cielesny, aby dalej żyć jako człowiek, zwierzę, demon lub Bóg, wcale nie musi budzić uczuć pesymistycznych. To też nie jest słusznym przypuszczenie, że nauka o samsarze z punktu podziałała deprymująco na umysły indyjskie i że to ona zdusiła wedyjską radość życia, afirmację osobowości i aktywizmu. To był cytat z książki Stanisław Szajer, Braminizm. W świecie heleńskim Empedokles był entuzjastą idei wcieleń. Również Heraklit zajmował wobec niej stanowisko pozytywne. Dopiero gdy zaszedł przewrót w postawie człowieka wobec bytu, idee te zostały potraktowane jako odskocznie do nihilizmu, spirytualizmu, moralizmu, wszechmiłości i personalizmu. Wszystko zresztą w ten sposób może być wykorzystane. Gdy w człowieku zajdzie przewrót wspakulturowy, obojętnie w jakich on znajduje się warunkach ideowych, społecznych, materialnych, zwrot ku celom pandekadentyzmu jest zawsze ten sam. Obojętne, czy to się stanie w Indiach, czy Ameryce, podczas uciech miłosnych, czy podczas pracy na traktorze w polu, dziś czy za sto lat, opadanie do dna wspakultury jest zawsze podobne. Ktoś, kto tego zasadniczego przewrotu nie zauważył, dostrzega tylko zewnętrzny ruch i łączy go z związkiem przyczynowym ze stanem poprzedzającym. Tak było z hinduizmem, który z pozoru wynikał z weddyzmu i braminizmu. W rzeczywistości bowiem, cytat, mamy tu do czynienia z procesem wtłaczania nowej, niearyjskiej treści formy bramińskiego tradycjonalizmu. Stanisław Szajer, Braminizm. Systemat światopoglądowy hinduizmu, w centrum którego stoi boski odkupiciel świata Wisznu Kryszna, opiera się zdecydowanie na nihilizmie. Człowiek w jego ujęciu jest zły, zanieczyszczony, życie zaś to cierpienie. Pierwsi ludzie, Hadima i Hewa, splamili się grzechem pierworodnym, gdy wbrew zaleceniom Boga, popychani ciekawością i żądzą przygód, opuścili raj, miejsce pełne przyjemności i wygody na Cejlonie. Niedługo też czekali na wyrok. Brahma zapowiedział, że duch zła nawiedzi ziemię, dzieci ich zostaną skazane na cierpienie i pracę. Złość będzie ich udziałem, a odkupiciel Wisznu Kryszna tylko złagodzi nędzę w tym świecie. Płynący stąd negatywny stosunek do zła w świecie i sobie w pierwszym rzędzie postuluje unikanie tego wszystkiego, co by zło mogło powiększyć. Tym zaś jest każdy czyn. Zdaniem Gandhiego hinduskie ahimsa i chrześcijańskie niesprzeciwianie się złu wyrażają to samo i są naczelną zasadą obu religii. Niewątpliwie tak jest istotnie. Ton nihilizmu z wylotami na personalizm, moralizm i wszechmiłość brzmi w objawieniach Wisznu Kryszny, cytat: Wyrzeczenie się, niewinność, miłość prawdy, dobroć, skromność i równowaga umysłu, wewnętrzny spokój, stałość, bezgniewliwość i łagodność. I tak dalej, i tak dalej. Bhagavad Gita, śpiew szesnasty. Jak w każdej wspakulturze totalnej, nihilizm usiłuje uderzyć w źródło zła, a więc w podstawy energii biologicznej człowieka, gdyż stamtąd genetycznie wyprowadza się zło woli tworzycielskiej i wszystkie pokusy. Krysznaizm ma smutną sławę, że pierwszy sformułował teorię samokastracji człowieka. W Wedach nie możemy znaleźć źródła tej ohydnej teorii. W Nowym Testamencie Wed, a więc w hinduizmie, mamy natomiast taką oto naukę o zmysłach, wygłoszoną przez Odkupiciela. To jest mądrości znakiem, zmysły nie mają nad nim żadnej władzy, kto w samoopanowaniu od zmysłów się odciął. Bhagavad Gita, drugi śpiew. Owa nauka doprowadziła wielu ascetów hinduizmu do autokastracji jako drogi radykalnego zwalczania pokus i zła w sobie. Tak bowiem interpretowano słowo odciął. Jak wiemy, Nowy Testament chrześcijaństwa zawiera w tej materii również bardzo zdecydowane zalecenie. Według nauki braminów, cytat, Wisznu jako ósme wcielenie pod imieniem Kryszny jest Bogiem utrzymującym i ochraniającym, jest Synem Bożym, jest Słowem, które się stało ciałem w Krysznie, który przyszedł na świat, aby jako pasterz ludzkiej trzody wybawić ludzi i po skończeniu dzieła umrzeć śmiercią gwałtowną. Koniec cytatu. Nauka tego odkupiciela Indii zawiera się w szóstej księdze starego eposu Indii Mahabharaty, zwanej Bhagavad Gita, pochodzącej z drugiego wieku przed naszą erą. Zredagowana w formie poetyckiej, miejscami nader wdzięcznej, w treści światopoglądowo-etycznej, zastanawiająco podobna do Ewangelii. Stanowi ona, a nie Wedy, właściwy duchowy pokarm hinduizmu. Gandhi, fanatycznie rozmiłowany w przeszłości Indii, wierzący, jak sam mówi, w boskie pochodzenie Wed, Upanishadów i Purana, przyznaje jednak, że jedynymi księgami hinduskimi, które zna naprawdę, są Bhagavad Gita i Ramayana. Bhagavad Gitę porównywa Gandhi chętnie z Nowym Testamentem, którego etyczne sformułowania, w szczególności o niesprzeciwianiu się złu, są jego zdaniem bardziej udane niż w hinduskiej Ewangelii. Moralny ideał Bhagavad Gity streszcza aforyzm kursujący w Indiach, mogący być równie dobrze streszczeniem Ewangelii chrześcijańskich. Cytat. Nikt naprawdę nie zna szastr, świętych ksiąg, kto nie osiągnął doskonałości, jaką daje ahimsa, niesprzeciwianie się złu, prawda, satya, panowanie nad sobą, brahmaria i kto nie wyrzekł się posiadania wszelkich dóbr. Koniec cytatu.
Mamy tu wyrażony syntetyczny ideał wszystkich pierwiastków wspakultury. Naczelne miejsce zajmuje tu nihilizm, a za nim spirytualizm i moralizm, kulminujący w nakazie doskonalenia moralnego jednostki ludzkiej przez potłumienie żądz. Żądze bowiem zwracają człowieka ku światu grzesznemu, ku materii, która jest brudna i brudzi duszę z natury swej czystą i nie z tego świata pochodzącą. Boski odkupiciel Wisznu Kryszna objaśnia to swemu umiłowanemu uczniowi Ardżunie w dialogu, który jest suchym, scholastycznym elaboratem. Dusza wyszła z bóstwa i do niego ma powrócić. Jeżeli idzie za wiekuistym i czystym światłem, wówczas mimowolnie zdąża ku dobremu. Zło natomiast triumfuje, kiedy zapomina o swoim początku i pozwala przemijającym rzeczom zewnętrznym zapanować nad sobą. Dusza jest nieśmiertelna i wrócić musi do wielkiej duszy, z której wyszła. Ponieważ jednak daną została człowiekowi czystą i bez zmazy, nie może ona powrócić do niebieskiej ojczyzny, jeżeli się nie oczyści z wszystkich grzechów, które z powodu związku swego z materią popełniła. Tylko ze związku z ciałem wypływa niedoskonałość. Z tej nauki zasadniczej wynikają wszystkie specyfiki spirytualizmu. Świat jako materia jest czymś zepsutym. Życie ziemskie jest tymczasowością. Celem człowieka jest uduchowienie się przez pognębienie żądz i oderwanie się od świata i zjednoczenie się z bóstwem przez zabiegi magiczne. Wszystko to znalazło wyraz w hinduizmie. Człowiekiem dobrym, pobożnym jest sadhus lub jogin, używając starożytnej nomenklatury, lub fakir po arabsku. Wreszcie przy świątyniach istnieją zwyczajni kapłani stanowiący kastę szczelnie odgradzającą się od reszty. Ta reszta to jest masa wiernych, mimo że czci ascetów, szuka zbawienia duszy na drodze magii potwornie rozrosłej. Do najpospolitszych czynności magicznych należy noszenie amuletów, modlitwy powtarzane w nieskończoność aż do całkowitego otępienia umysłu, okrzyki Om, procesje z obrazami bóstw, święte kąpiele i pielgrzymki. Niektóre z zabiegów magicznych w zewnętrznej swej formie przypominając dawne, naturalistyczne, lecz wewnętrzny stosunek do nich, sens jaki im się nadaje, jest zdecydowanie wspakulturowy. Kąpiele w świętych rzekach, na przykład o ile w naturalizmie wierzono, że kąpiący się w nich wchłania siłę wody, to dziś wierzy się, że oczyszczają one duszę i zapewniają jej wiekuiste zbawienie. Nie jest to do pogardzenia. Kto wykąpie się w Gangesie, choćby był złodziejem, mordercą lub innym wielkim zbrodniarzem, może być pewnym zbawienia wiecznego. Jednakże muszą być zachowane pewne warunki. Kąpieli trzeba dokonać w oznaczonym dniu po zachodzie słońca i w okresie, w którym słońce stoi w znaku wodnika, co niestety zdarza się tylko co dwanaście lat. W innym czasie święta kąpiel, acz nie należy nią pogardzać, nie gwarantuje przecież pełnego skutku.
Z innych zabiegów magicznych wymienić należy znane w chrześcijaństwie sakramenta chrztu przez zanurzenie w Gangesie lub poświęconej wodzie, bierzmowania, któremu podlega ochrzczony po skończeniu szesnastu lat życia, spowiedzi dawniej publicznej, później usznej, święceń kapłańskich przez namaszczenie kandydata na kapłana poświęconym olejem, małżeństwa. Podrozdział trzeci. Ewolucja hinduizmu. Próby pogodzenia resztek tradycji naturalistycznej Wed z treściami wspakultury na ogół nie powiodły się. Dzięki temu hinduizm nie posiada jednolitej dogmatyki w sensie europejskim. Dogmatyka i teologia wspakultury powstaje tam, gdzie ona występuje otwarcie pod własną flagą. Stąd pozorna niekonsekwencja wyrażająca się w tym, że obok radykalnego ateizmu właściwego rytualizmowi braminów mamy w hinduizmie kierunki wyraźnie teistyczne, podczas gdy czczone Wedy i Vedanta zachowały stanowisko panteizmu. Ale to są resztkowe formy, treść istotna prowadzi zdecydowanie do nihilizmu, a stąd do spirytualizmu Kryszny, moralizmu, personalizmu i wszechmiłości. Te same rzeczy różnie się nazywa w ramach tego samego systemu światopoglądowo-religijnego. Nagromadzenie się różnych szczątków rytualizmu w związku z obsługą różnych kast, będących też reliktem naturalizmu z okresu podbojów Indii przez Ariów, rodzi różność form kultu, ale podstawa dążeń ta sama. Wyzwolić się z samsary, czyli z koła narodzin i śmierci. Perspektywy stąd się rozwierające są zawsze nihilizmem, choć różnie się on nazywa i celebruje. Istotna rzecz, sama wspakultura nigdzie nie została sprowadzona do jednoznacznych zasad i to powoduje wielość dialektycznych ujęć hinduizmu. Operując pojęciami z teorii wspakultury, dostrzegamy jednak utajony szkielet pod poetyckimi przenośniami i obrazami. Czujemy, co się kryje w poszczególnych patetycznych wypowiedziach. Cytat. Ten, kto gwoli mnie, swoje czyny pełni, kto się mnie całkowicie odda i kto mnie miłuje, kto jest wolny od lgnięcia do świata i bez nienawiści wobec wszystkich istot, ten, o Pandawo, zdobywa mnie. Bhagavad Gita jedenaście pięćdziesiąt pięć. Poznajemy ten sam ton brzmiący w czasach współczesnych, gdy słuchamy Gandhiego. Wszystko, co żyje, jest moim przyjacielem. A kiedy indziej wyrzekł słowa podchwycone z zapałem przez wyznawców krzyża. Dziś już mi nie stanowi różnicy, czy jeńcem, czy wolnym nędzarzem, czy bogatym w poważaniu, czy drwinach, we czci lub szyderstwie. Najszczęśliwszy z ludzi, wierzę w Boga i Jemu się oddaję.
Ojciec Pius awansował katolicyzmu. Taki zestrój wartości opanował ideomatrycę Indii, usadowił się na trwałe, tak jak to się stało z buddyzmem w Chinach. Wiemy, czego należało się po tym spodziewać. Totalne władanie wspakultury w psychice zbiorowej hinduskiej, całkowite i monopolistyczne władanie nad żywiołem emocjonalnym miliardów osobników tego tak bogatego kraju musiało go pogrążyć w ostatecznej nędzy, upadku, słabości i wzajemnej miłości. Tam, gdzie uwaga skupiona jest od tysiącleci na zdobywaniu potęgi ducha, doskonałości i tak dalej, nie może być inaczej. Wobec totalnego władztwa wspakultury nad instytucjami treści tradycyjnych, które decydują o tym, jaki ma być profil emocjonalny każdego Hindusa, nie należy się spodziewać innego przebiegu historii tego kraju. Uduchowienie i nędza, miłość i upodlenie – oto stałe wielkości Indii. Hinduizm zatruwa Indię od przeszło dwóch tysiącleci. Człowiecza energia mas wyładowuje się w ustawicznych pielgrzymkach i niezliczonych uroczystościach, których magia kołysze Hindusów do snu życiowego. Resztki energii marnują się w kłótniach nieustannych o drugorzędne szczegóły dotyczące kultu i dogmatu, podobnych ciągle do tych, które cechowały chrześcijaństwo czwartego i piątego wieku, a których owocem jest mnóstwo sekt religijnych. Najtężsi, najsilniejsi przepadają dla życia na łożu Prokrusta. Neohinduizm Gandhiego, jeżeli godzi się określić go jako neo, nie jest nowym, jeśli idzie o zasadniczy stosunek do bytu. Jest on dziś umiarkowanym nihilizmem, moralizmem, spirytualizmem i wszechmiłością, jak to już widzieliśmy. Gandhi usiłował jedynie ująć życie ascetyczne, mocno rozwichrzone, w organizację, stworzyć ośrodek dyspozycji, którego dotychczas ciągle było brak. Dalej zorganizować oświatę w duchu totalnego upowszechnienia prawd wspakultury i ograniczyć wybujałości kastowe. W tym charakterze Gandhi może być określony jako utrwalacz choroby Indii. Gdybyśmy szukali porównania z chrześcijaństwem, można by tu wymienić świętego Franciszka z Asyżu oraz świętego Ignacego Loyolę. Szczęśliwie dla wspakulturowego wynaturzenia hinduskiego, nieszczęśliwie dla życia i przyszłości Indii, Gandhi połączył w sobie żarliwość nihilistyczną Franciszka ze zmysłem organizacyjnym i nieugiętą wolą Loyoli. Jak bardzo jego osobistość i działalność odpowiada nastrojom i tendencjom mas hinduskich, to znaczy do jakiego stopnia masy te zostały przeżarte bakcylem wspakultury, świadczy fakt, iż Gandhi uchodzi za nowe wcielenie Wisznu Kryszny, a to mimo, że nowy odkupiciel Indii nie jest demagogiem i nie schlebia tłumowi. Przeciwnie, otwarcie i z goryczą wyrzuca mu tępy egoizm, okrucieństwo i zmysłowość.
Gandhi niewątpliwie zdumiewa się w duchu nad istnieniem tych przymiotów w charakterze narodowym upadłych potomków Ariów, mimo że dżainizm, buddyzm i krysznaizm tak długo i żarliwie pracowały nad duszą hinduską. Wniosek, jaki stąd wyciągnął, jest identyczny z tym, który wyciągają reformatorowie wspakultury gdzie indziej. Widocznie prawdy wspakultury nie zostały jeszcze w pełni zrealizowane. Stąd płyną usiłowania reformatorskie i organizacyjne Gandhiego. Z uporem fanatyka montuje on zakon i oświatę wspakultury, wyrzuca Anglików z Indii w nadziei wyrugowania zgubnych wpływów materializmu Europy i ciągle mówi o duchu i uduchowieniu. Jeżeli jego dzieło powiedzie się, Gandhi, wstawszy z grobu po latach kilkuset, będzie zdumiony, że nic się nie zmieniło, ale i wówczas nic nie zrozumie.